Bądź, Panie, poczekamy Twego przyjścia, wyglądamy, bo źle nam żyć bez Ciebie. Gotujmy drogę Panu, prostujmy ścieżki Jego, przemieńmy swoje życie.
Witam Was, moi drodzy, na kolejnym naszym spotkaniu. Szczęść Boże. Witam z wielką Was radością, że możemy się tutaj spotkać. Jest to nasze już piąte spotkanie. Właśnie piąte spotkanie, oczekiwanie na narodzenie Pana Jezusa. Chcemy ten czas pięknie przebyć, chcemy ten czas pięknie spędzić, ale to spotkanie ma pomóc nam nowo, nowo odkrywać i oczekiwać z wielką radością, że Pan Jezus niebawem do nas przyjdzie. Moi drodzy, najpierw przywitajmy się z Panem Jezusem, który jest obecny w tabernakulum i powiedzmy słowa: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, przypomniało mi się takie piękne polskie powiedzenie. Pan Jezus kiedyś narodził się w żłobie, a teraz pragnie narodzić się w Tobie. No właśnie, w każdym z nas, moi drodzy. I teraz ma się narodzić w naszym sercu, ma narodzić się właśnie w tej wielkiej radości i ma narodzić się we mnie, ale też w Tobie. No w Tobie, Alanie, Mileno, w Tobie Alicjo, Anastazjo, także w Tobie Patryku, w Tobie Olu, w Tobie Nikolu, Błażeju, w Tobie Michale, w Tobie Amelio, w Tobie Wojtku, w Tobie Beniaminie, Pawle i także w Tobie, Michalinie. I wszystkich, moi drodzy, którzy oglądają ten filmik, to nasze spotkanie, żebyśmy widzieli, że ta radość ma nas przeniknąć, że faktycznie Pan Jezus chce być w każdym z nas, bo jeżeli narodzi się w naszych sercach, to będzie właśnie Boże Narodzenie. Ale moi drodzy, na początku jeszcze zajrzyjmy, co się dzieje na naszym wieńcu adwentowym. Zobaczcie, mamy zapalone trzy świece adwentowe, to znaczy, że już mieliśmy trzecią niedzielę Adwentu. Świeca trzecia jest różowa, bo mieliśmy niedzielę radości, niedzielę, która powodowała, że Pan jest tak blisko i chcemy rozradować nasze serca i być blisko Niego. Zobaczmy, Matka Boża jest też zapalona roratka. Zobaczcie, widać tą roratkę i widzimy, że razem z Maryją chcemy oczekiwać na narodzenie Pana Jezusa. I teraz zapalmy nasze lampiony. Ja zapalam tutaj w kaplicy, wy zapalcie sobie w domu, powiem słowa światło Chrystusa, odpowiadamy Bogu niech będą dzięki. Zapalamy.
Światło Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Zapalcie swoje lampiony również. I, moi drodzy, dzisiaj kolejny raz, no oczywiście, co jest naszym oknem na spotkanie z Panem Jezusem i zobaczenie, że On już tak jest blisko, co u Niego słychać, sięgamy oczywiście do naszej księgi, sięgamy do Pisma Świętego, żeby dowiedzieć się, co się dzieje u Pana Jezusa i chcemy razem z Nim czegoś ciekawego znowu się dowiedzieć. Moi drodzy, dzisiaj czytamy fragment z Ewangelii Świętego Łukasza. Posłuchajcie fragmentu. O tym wszystkim donieśli Janowi jego uczniowie. Wtedy Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Pana z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel posyła nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił z chorób, z dolegliwości, uwolnił od złych duchów, także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział więc im: idźcie i donieście Janowi to, co widzicie i słyszycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, a głusi słyszą, umarli z martwych wstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, ale wysłuchaliśmy fragmentu Ewangelii Świętego Łukasza, ale na początku będzie taka mała zagadka. Pismo Święte sobie odłożymy, później wrócimy do niego. I moi drodzy, tutaj mam na stoliku różnego rodzaju przedmioty. Zobaczcie, one będą nam o czymś mówiły i za chwilę rozwiążemy wspólnie tą zagadkę, która tutaj jest. Zobaczcie. Wszystkie przedmioty służą nam do czego? Jak myślicie? No pierwsze, oczywiście są to okulary. Okulary się zakłada gdzie? Na nos, żeby lepiej widzieć. Właśnie, zobaczcie, ksiądz zakłada okulary na nos, widzi lepiej? No pewnie, że będzie lepiej widział. Dobrze. Druga rzecz to jest oczywiście Jak myślicie, co to jest? Chyba wszyscy wiedzą. Jest to aparat fotograficzny, żeby zrobić komuś zdjęcie, żeby uwiecznić, żeby potem można było sobie wrócić i pooglądać zdjęcia, przypomnieć sobie o pięknych wydarzeniach. Uwieczniamy różne rzeczy, dobrze? I oczywiście tu wszyscy to znają, telefon komórkowy, tak, po prostu instrument, który może też służyć jako, tu jest takie albo robienie zdjęć, albo można nagrywać też filmiki. Można nagrywać i uwiecznić wielkie, pięknie wydarzenie. Tu mamy, jak myślicie, co to jest? To może się dzisiaj niektórzy nie używają, bo nie wiedzą. Jest to oczywiście lupa. Lupa, która powiększa, żeby dokładnie wszystkie rzeczy zobaczyć. Ale moi drodzy, jak myślicie, na co te przedmioty przyniosłem? Dlaczego one mają pasować do dzisiejszej Ewangelii? Co one mają nam tutaj powiedzieć i pokazać jakąś najlepszą drogę do ich wykorzystania? Moi drodzy, czytając tę dzisiejszą Ewangelię, tak się zastanawiałem i tak sobie pomyślałem, że pięknie by było, gdyby w czasach Pana Jezusa, Jana Chrzciciela były te przedmioty, bo one by mogły pomóc w uwiecznieniu tego, co się wydarzyło. Gdy Jan Chrzciciel posyłał swoich uczniów do Jezusa, powiedział: zapytajcie go. A dzisiaj by powiedział: zróbcie zdjęcie, nagrajcie filmik, nagrajcie tą relację, ten wywiad z Panem Jezusem zróbcie i zobaczcie, to by bardzo się przydało, ale no niestety wtedy nie było tych przedmiotów. Ale moi drodzy, pamiętacie, o co uczniowie Jana Chrzciciela mieli zapytać Pana Jezusa? Myślę, że każdy z was uważnie słuchał tej Ewangelii i coś tam wie. Jakie mieli zadać pytanie uczniowie Jana Chrzciciela Jezusowi? O, no właśnie, uwaga, przeczytam jeszcze raz. Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść? Albo inaczej można zapytać, czy Ty jesteś Zbawicielem świata? Albo jeszcze inaczej, czy Ty jesteś tą najważniejszą osobą, którą Pan Bóg posyła, aby zbawić każdego człowieka, na którego tyle tysięcy lat wszyscy czekali? No i moi drodzy, i to jest naprawdę bardzo ważne pytanie. Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść? Dlatego, moi drodzy, Właśnie. A jaką odpowiedź dał Pan Jezus? Usłuchaliście uważnie? Myślę, że tak. Ale zaraz się dowiemy. No właśnie, jaką odpowiedź daje Pan Jezus? Pan Jezus mówi bardzo mocno. Mówi, zobaczcie, niewidomi wzrok odzyskują. No pięknie. To są jakieś czyny niezwykłe Pana Jezusa. Dalej, no zobaczcie, niepełnosprawni, chromi zaczynają chodzić. No piękno, wow, pięknie. Zobaczcie, zaczynają chodzić. To jakiś musiał być kolejny cud. Kolejny, zobaczcie, trędowaci zostają oczyszczeni. Oj, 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 pięknie. No jest to niesamowite, że Pan Jezus czyni takie znaki. Dalej, głusi słyszą. Ktoś był głuchy, odzyskał słuch. Ojejku, no przecież to się dzieje niesamowite rzeczy. Umarli z martwych wstają, powstają z martwych. Moi drodzy, wracają do życia. Zobaczcie, jakie piękne czyny Pan Jezus robi. I wtedy by się nam przydał aparat fotograficzny albo kamera, żeby zrobić zdjęcie, żeby zrobić filmik, relację z tego, co Pan Jezus robił. Zobaczcie, jakie wielkie wydarzenia, ale moi drodzy, no właśnie, czy Pan Jezus odpowiedział na to pytanie? Po czym możemy poznać, że Jezus jest właśnie tym, który miał przyjść? Nie odpowiem wam na to pytanie. Zostawiam was, bo musicie sami wydedukować, pomyśleć, jaką odpowiedź dał Pan Jezus Janowi Chrzcicielowi i jego uczniom, a potem Janowi Chrzcicielowi. Ale tą odpowiedź proszę, żebyście każdy z was napisał do mnie SMS-em. Użyjemy telefonu komórkowego, napiszemy SMS-em, jaką odpowiedź dał Pan Jezus i po czym możemy poznać, że Pan Jezus jest tym oczekiwanym Zbawicielem. No właśnie, te wszystkie wydarzenia o tym bardzo mocno mówią. Moi drodzy, nie było wtedy ani aparatów, ani telefonów komórkowych, ani zdjęć, ani filmów, ale najważniejsze jest to, że zostało te wszystkie czyny Pana Jezusa zapisane w Piśmie Świętym. I moi drodzy, to jest księga, w której możemy szukać, no właśnie, odpowiedzi i bliskości z Panem Jezusem, żeby dowiedzieć się o Panu Bogu jak najwięcej. Moi drodzy, ale wiecie, co mnie dzisiaj tak bardzo mocno zaskoczyło i zainteresowało? To ciekawość tych uczniów.
Oni poszli, pytali, chcieli się dowiedzieć, można powiedzieć, to taka święta ciekawość w poznawaniu Pana Boga. Mam nadzieję, że każdy z nas ma taką świętą ciekawość, żeby dowiedzieć się o Panu Bogu najwięcej rzeczy, żeby Go spotkać, żeby doświadczyć Jego miłości, żeby każdy z nas pragnął, aby szukać Pana Boga. To jest niesamowicie, niesamowite, piękne tajemnice Pana Jezusa, ale byśmy że mieli, każdy z nas miał taką ciekawość poznawania Pana Boga i żeby dowiedzieć się o Nim jak najwięcej. Moi drodzy, na zakończenie, tak jak co każde nasze spotkanie, zakończymy modlitwą. Pomodlimy się wspólnie. Teraz złóżmy nasze ręce. Ja będę wypowiadał modlitwę, a was proszę, żebyście tą modlitwę po mnie powtarzali. Modlimy się. Panie Jezu, dziękujemy Ci,
Panie Jezu, dziękujemy Ci,
że niedługo przyjdziesz do nas,
że niedługo przyjdziesz do nas,
do naszych domów, do naszych rodzin, do naszych serc.
do naszych domów, do naszych rodzin, do naszych serc.
Dziękujemy Ci za Twoją miłość do nas, za wszystkie Twoje cuda,
Dziękujemy Ci za miłość do nas, za wszystkie Twoje cuda,
za każde dobro, którym nas obdarzasz.
za każde dobro, którym nas obdarzasz.
Obdarz nas świętą ciekawością poznawania Ciebie,
Obdarz nas świętą ciekawością poznawania Cię.
który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Żyjesz i królujesz na wieki wieków.
I teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech Pan Bóg nas wszystkich umacnia. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, pamiętamy o dobrym uczynku dla Matki Bożej. Pamiętamy o dobrym uczynku dla Pana Jezusa. Zbieramy te nasze serduszka, żebyśmy mogli później do żłóbka Panu Jezusowi włożyć. No i czekam na wasze SMS-y z odpowiedzią. No właśnie, co Pan Jezus powiedział i po czym poznać, że to jest właśnie On. Każdy z was niech napisze i wtedy będzie wielka radość. No i do zobaczenia, kiedy? Czwartek. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cieszę się, że możemy się spotykać. Pa! Z Bogiem.